Janusz Korwin-Mikke zadzwonił do Krzysztofa Stanowskiego. W jakim celu? Posłuchajcie Krzyśka.
Dzisiaj zadzwonił do mnie Janusz Korwin-Mikke.
O Jezu.
Co się dzieje niezwykle rzadko. Chyba trzeci raz w życiu do mnie zadzwonił. Akurat nagrywałem program, jest, jest to pokazane, pokazuje, że dzwoni, ale nie odbieram, ale oddzwoniłem.
Mhm.
No i byłem ciekaw, co chciał. No i on mówi, panie Krzysztofie, bo ten Maciak to jest oczywiście podrzędny dziennikarzyna. I już mówię, no dobra, czyli chce mnie pochwalić. Ale akurat z tym, że Putin mógłby za darmo wyleczyć dziecko, to ma rację. <laughs> Ja mówię, panie Januszu, jak już będzie chciał jakieś wyleczyć, a nie zabić, to niech pan do mnie zadzwoni wtedy.
To niech ukraińskie. <laughs>
Bo on mówi, a co by było, jakby chciał? Ja mówię, jak już będzie chciał, to niech pan powie. Na razie z tego, co wiem, to woli zabijać niż leczyć. O, to, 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 to Napoleon też zabijał. <laughs> No i ta nasza rozmowa była dość specyficzna.